Rządce. Proszę bardzo. Congratulations. Druga, druga klasa. Herc, Bieniek i Florek. Herc, Bieniek i Florek. Kolega, kolega trzecie miejsce, brąz. A jest kolega Bieniek, tak, który ciężko pracował. Kolega Bieniek ma wyróżnienie, protokół, protokół wypełniał za sędziego. Także szczególne podziękowania. Wiktor, zapraszam i bardzo dziękuję.
Chyba i dla Przemka wezmę, bo czego nie ma.
Dobrze. I Przemek, Przemek złoto. Proszę bardzo, wręcz.
Nie, nie zdefrauduję po drodze.
Tak jest. I kolega Radek Florek, proszę bardzo. Gratulacje. Pierwszy raz jesteś w Biłgoraju. Gratuluję. Trzecie miejsce. Odjechał pewnie, jeszcze chyba nie ma. Piotr Kasjaniuk, Piotr Mirek, Arek Krause. Arka gdzieś widziałem. Ciemne okulary. Arek! Prosimy bardzo. Srebrny medal dla kolegi się należy. Czyste srebro ze sztabu, ze sztab wytopionych hiszpańskiego galeonu. Gratuluję. Eee, proszę ciebie, Arek, Arek, Arkadiusz, Arkadiusz, Arek, come here, come here. Kolego, na pewno, na pewno chciałbyś ten z prawej, ale należy ci się ten z lewej, brązowy, a, a ten złoty przekażę swojemu najlepszemu koledze Piotrowi Kasjaniukowi. Przekażesz? Congratulations, dziękuję bardzo. Czwarta klasa. E, ty miałeś, srebrny miał Mirek Piotr, Piotr Mirek. Leżaj. Szewczak, Pondel Jedliński. Bardzo proszę, Szewczak, Pondel Jedliński się meldują. Michał? Michał, gratuluję chłopie. Bardzo serdecznie ci gratuluję. Ty jesteś, widzę, tutaj nowym jakimś kandydatem na, na pierwsze miejsce, drugie miejsca. Gratuluję. Adaś Pondel. Gratuluję serdecznie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, Adaś. Ty sam gdzieś dziewczyno. Tak gratuluję jeszcze raz. Takich młodych, ładnych się trzymają zawsze dziewczyny. Tomasz Jedliński, jest brąz. W opakowaniu nawet nie tykane jeszcze. Gratuluję, gratuluję, gratuluję. Jeszcze raz. Piątka.
Konrad, Konrad jeszcze tu jest proszony do mnie. Jak zwykle, no dawno nie wręczałem, mam dużą przyjemność za najlepsze wyniki tutaj. Masz, gratuluję. Piotrek Toporowski. Też gratuluję ci bardzo mocno, bo chłopie, bo ty, ty mówiąc krótko, miałeś z kim walczyć i gratuluję, tak trzymaj. Tak trzymaj. I te już mi zostały na rozdania w późniejszym czasie. A ja dziękuję, tutaj zapraszam na następne zawody. Komu dziękować? Komu dziękować? Wiesławowi, wspaniałemu Wieśkowi i mojemu przyjacielowi z Leżajska, Ryszardowi.
Również, tak jest. Krzy Krzyśkowi, Krzysiowi, nie, nie szkodzi.
Krzysiowi, przepraszam, Krzysiowi i całej rodzinie, i całej rodzinie.
To również. <laughs> Reszta pocztą.
Resztę pocztą.
A generalka?
Powoli będę tego. Ja będę też rozdawał to władzę troszkę chłopakom młodszym, bo nie no, drugie, bo te chłopaki
Nie ma gen- generalka. Ani, ani medalu.
Tak, bo miałem takie szkolenie. Fajny drut, a tak.